Witajcie w kolejnym odcinku opowieści więziennych. Jak zapewne wiecie już z tytułu i z miniaturki, opowieść dzisiaj będzie o kiełbasie. I to bynajmniej nie o kiełbasie wyborczej, ani nawet nie o podwawelskiej, a o Wojciechu Kiełbińskim, pseudonim Kiełbasa. I już na tym wstępnym etapie muszę się podzielić z wami takim żarcikiem, który przyszedł mi na myśl, oczywiście jak to zwykle spontanicznie, no bo e, Kiełbasa to jest taka ksywa, która trzymała się w jakimś sensie Wojtka od lat najmłodszych, no i w gruncie rzeczy paradoksalnie aż do końca, bo zginął pod sklepem mięsnym. Ale o tym, jak żył, jak zginął, opowiem już dosłownie za krótką chwilkę, a w międzyczasie powiem, że jeżeli nie chcecie być bezbronni jak kiełbasa pod mięsnym, to zapraszam Was do sklepu broń kropka p l. Tam możecie sobie nabyć na przykład rewolwer czarnoprochowy. Polecam, póki jeszcze nie zabronili, bo dobrze używany może być niebezpieczny również dla przeciwnika, a biorąc pod uwagę jego kaliber i moc obalającą, no to naprawdę warto. W opisie znajdziecie tak zwany ref link, z którego jeśli skorzystacie, to możliwe, że naliczy się Wam jakiś dodatkowy rabat, a na pewno ja dostanę z tego jakąś delikatną prowizję, w związku z tym kupując coś dla siebie jednocześnie wspieracie kanał i tak trzeba żyć. A jeśli są wśród Was osoby aktywnie trenujące na siłowni na przykład, a wiadomo, jesienna pora zachęca tym bardziej do tego typu aktywności, zerknijcie sobie również w link polecający do suplementów. Tam też czekają na Was fajne rabaty i również jeśli sobie coś kupicie, to tym samym kanał wzbogacicie. Jeżeli natomiast całkowicie bezinteresownie chcielibyście wspierać ten kanał datkami pieniężnymi, to istnieje taka możliwość zarówno poprzez Patronite, jak i BuyCoffee, jak również przycisk Wesprzyj pod odcinkiem. I na tym kończymy przerwę reklamową i bardzo proszę docencie to, że pod koniec naprawdę znacząco przyspieszyłem, żeby już Was nie zanudzać. A teraz już tylko o Wojtku Kiełbińskim. Wojciech Kiełbiński urodził się na początku lat sześćdziesiątych i to jest w zasadzie potwierdzona informacja, bo źródła mówią różnie, wskazując na sześćdziesiąty pierwszy albo sześćdziesiąty drugi rok, co w zasadzie większego znaczenia nie ma, bo zdecydowanie bardziej istotne jest to, w jakich warunkach i w jakim środowisku młody Wojtek się wychowywał. Dość często pojawia się taka informacja, że Kiełbiński pochodził z tak zwanego dobrego domu. No jest to prawda taka w połowie, a jak to wiecie, górale mówią, że jest cała prawda, półprawda i gówno prawda.
W domu tym raczej nie brakowało pieniędzy, ogłady i kultury. Mama Wojciecha Kiełbińskiego była znaną i szanowaną lekarką, a jak wiadomo, lekarze, prawnicy i inne tego typu wolne, nazwijmy to, zawody zawsze cieszyły się szacunkiem. No i jest to swego rodzaju elita intelektualna społeczeństwa. Tak było, jest i będzie i to super. Nie wiem, szczerze mówiąc, jakim y, zawodem, czy jakim wręcz wykształceniem dysponował ojciec Wojciecha Kiełbińskiego. Nie dotarłem do takiej informacji. Przypuszczam, że część z Was wie doskonale, więc bardzo proszę o zostawienie komentarza pod tym odcinkiem, żebyśmy wszyscy się mogli tego dowiedzieć. Wiadomo natomiast, że był to bardzo, bardzo przemocowy człowiek. Bił Wojtka ciągle, często i tak naprawdę za byle co. Potrafił uderzyć go pięścią w twarz, nawet w takiej sytuacji jak odrabianie lekcji. Przemoc ze strony ojca była na tyle duża, że Wojciech zaczął mieć objawy padaczki na tle nerwowym. I musiało mieć to miejsce jeszcze w szkole podstawowej, bo już jako mały dzieciak Wojtek pojechał do sanatorium na leczenie. Był po prostu tak bardzo znerwicowany przez swojego przemocowego ojca. Mała dygresja, bo się nie powstrzymam. Będąc w zakładzie karnym poznałem chłopaka, który miał bardzo przemocowego ojca yy, i któregoś razu nie wytrzymał wiecznych obelg, wyzwisk, a może i przemocy fizycznej. Wziął sprawę w swoje ręce, nakładł ojcu po pysku, co skończyło się tym, że został skazany na rok pozbawienia wolności z artykułu dwieście siedem, a jak być może wiecie, jak ktoś z artykułem dwieście siedem trafia do zakładu karnego, dostaje łatkę Peugeota, co w największym uproszczeniu oznacza, że jest z nim gorzej niż źle. Do tego stopnia, że ten konkretny chłopak podjął próbę odebrania sobie życia, całe szczęście nieskuteczną. Ale wracając do Wojtka Kiełbińskiego. Prawdopodobnie również przemocowy ojciec był powodem tego, że szkołę średnią, czyli technikum, skończył w Lipnie, czyli no, zupełnie nie w pobliżu Pruszkowa. Po ukończeniu technikum i skutecznym zdaniu matury Wojtek wrócił do Pruszkowa i jak stwierdziła jego matka w rozmowie z Piotrem Pytlakowskim, Wojtek w zasadzie przestępcą został przez przypadek, ponieważ, cytując, usiadł na nie tej ławce co trzeba i tutaj nie do końca wiadomo, czy on był świadkiem tego, jak inni chłopcy włamywali się do sklepu, czy też poprosili go o to, żeby był na tak zwanych czatach. Tak czy inaczej, ten proceder i szybki, łatwy pieniądz spodobały mu się na tyle, że po prostu dołączył do przestępczego świata Jako oczywiście bardzo młody człowiek, a warto w tym miejscu dodać, że w tamtych czasach w Pruszkowie nie mówiło się jeszcze ani o słowiku, ani o parasolu, tylko mówiło się bardziej o barabaszu, czyli takim lokalnym gangsterze tamtych czasów, który, no jak zapewne wiecie, rządził Pruszkowem jeszcze długo i niepodzielnie. Zwłaszcza w latach osiemdziesiątych, kiedy to właśnie przestępcza kariera Kiełbińskiego no, rozkręciła się naprawdę solidnie. Podstawową cechą charakteru Kiełbasy była jego charyzma, przebojowość, bezkompromisowość, możecie to nazwać jak chcecie. Krótko mówiąc, był on takim klasycznym typem lidera, którego chce się znać, z którym ludzie chcą się kumplować, no i który potrafi zjednać sobie e, towarzystwo. No i tak właśnie stał się liderem lokalnej grupy kolegów, która gotowa była wykonać każde jego polecenie. No i w ten sposób z nastolatka, czy też jak to się fajnie dzisiaj mówi, młodego dorosłego, który był zafascynowany światem przestępczym, stał się po prostu liderem jednej z niewielkich, ale bardzo skutecznych grup. Siłą rzeczy no nie uszło to uwadze tak zwanych starych pruszkowskich. No i tak trochę chciałby się rzec, że siłą rzeczy Kiełbasa dołączył do tak zwanej grupy pruszkowskiej. E, oczywiście, jak już pewnie nieraz słyszeliście na tym kanale, czy to z ust moich, czy z Grzegorza, e, którego mm, znowu, jak zapewne wiecie, zaprosiłem do współpracy, e, nie było czegoś takiego jak grupa pruszkowska sensu stricte. Była to raczej grupa ludzi, którzy mieli ze sobą mniejsze lub większe, bardziej zagorzałe albo luźniejsze powiązania. Każdy tak naprawdę robił swoje interesy, no ale siłą rzeczy, powiem to jeszcze raz, współpracowali ze sobą, chociażby z tego powodu, że no, wokół komina, że się tak wyrażę, poruszali się swoimi luksusowymi autami i prawdopodobnie wszyscy pili tą samą wódkę z tymi samymi policjantami. Tak czy inaczej, jak kiełbasa, to i masa. No i oczywiście możecie to rozumieć dosłownie, jak i w przenośni. Jeżeli chodzi o kontekst dosłowny, to Kiełbasa, co ciekawe, wprowadził masę w tak zwane środowisko przestępcze. O ile mi wiadomo, panowie znali się już od wczesnych lat młodości i byli tak zwanymi kolegami z podwórka. No o co w małej w sumie ostatecznie mieścinie, jaką jest Pruszków, wcale nie trudno, a jeszcze jest spore prawdopodobieństwo, że mieszkali blisko siebie, czy nawet może chodzili do tej samej podstawówki, czego oczywiście oficjalnie nie wiem i tutaj poproszę po raz kolejny tych wszystkich, którzy wiedzą, o to, żeby napisali w komentarzach. Jak zapewne się domyślacie, a może nie, to wam powiem, wcale nie jest łatwo dotrzeć do takich informacji, no bo to są rzeczy prywatne, bardzo często, które nie są w żaden sposób eksponowane w tak zwanej prasie, czy też literaturze fachowej. Aby dokładnie zrozumieć, skąd wzięła się taka zażyła przynajmniej na początku, przyjaźń między Masą i Kiełbasą, bo oni faktycznie uznawani byli za nierozłącznych, trzeba zrozumieć jedną rzecz. Kiełbiński owszem był bardzo charyzmatyczny, bardzo charakterny i stanowczy, natomiast raczej nie dysponował przesadnie wielką siłą fizyczną, czy też przesadnie wielkimi mięśniami, ponieważ przez swoją matkę opisywany jest jako człowiek raczej drobnej postury, przynajmniej takim był dzieckiem. No więc jeżeli ktoś jest drobnym dzieckiem, to ciężko, żeby wyrósł z niego atleta, chociaż na siłowni ćwiczył, co nie zmienia faktu, że Masa, jak sama ksywa Jarosława Sokołowskiego wskazuje i jak wiemy nie od dziś, to jest naprawdę kawał chłopa, z natury po prostu wielki typ. I stanowił on po prostu naturalną formę ochroniarza dla Kiełbasy. Kiełbasa był tym, który kombinował, potrafił myśleć, potrafił zjednać sobie kumpli, potrafił szybko zorganizować szybkie pieniądze, a Masa był mu potrzebny jako no, kierowca, wykidajło, przynieś, wynieś, tudzież pozamiataj. I bardzo możliwe, że w pewnym momencie Masa tak właśnie zaczął się czuć traktowany, ale o tym jeszcze za chwilkę. Bo to właśnie Kiełbiński przedstawił Masę tak zwanym starym Pruszkowskim. Tak na marginesie mówi się, że Sokołowski pierwsze szlify przestępcze zdobywał pod okiem Ireneusza Piszczałkowskiego, czyli Barabasza, ale przypomnę, że przez większość lat osiemdziesiątych Barabasz głównie siedział w zakładzie karnym. No tak czy inaczej, w czasach, kiedy to Masa zajmował się głównie handlą walutą pod miejscowym Peweksem, Kiełbiński już ostro rządził na dzielnicy, no i tak się złożyło, że panowie się po prostu dogadali, co oczywiście nie zmienia faktu, że to Kiełbiński był szefem. Jeszcze mała anegdotka a propos charyzmy i pomysłowości Kiełbińskiego. W sumie nie mam pojęcia, jak wpadł na taki pomysł, że można w tamtych czasach pozyskać duże ilości srebra, preparując odpowiednio tak zwane klisze po prześwietleniach rentgenowskich. Jakby ktoś z Was chciał się dowiedzieć, to w takich starych kliszach celulozowych, które stosowało się chociażby w aparatach fotograficznych, jest tam bodajże chlorek srebra jako jeden ze składników, no i w odpowiedni sposób można to tak przetworzyć, że można z tego srebro wydobyć. Ja bym nie miał pojęcia, jak to zrobić, korzystając z dostępnych narzędzi internetowych pewnie byłbym w stanie się tego dowiedzieć, ale w jaki sposób e, młody Kiełbasa wpadł na taki pomysł w latach osiemdziesiątych, tego nie wiem. Natomiast jego e, takim największym skokiem w tamtych czasach było włamanie do warszawskiej Mery. A co to jest Mera? Bo nie chodzi o e, Marysię. Mera to jest Zjednoczenie Przemysłu, było, przepraszam, Zjednoczenie Przemysłu Automatyki i Aparatury Pomiarowej. I też nie mam pojęcia skąd, ale Kiełbiński jakoś wykombinował, że tam jest dużo srebra. Jakieś szpilki, jakieś małe elementy no, takiej właśnie bardzo precyzyjnej elektroniki, które zawierały w sobie srebro i to stało się no, łupem Kiełbińskiego. Bardzo możliwe, że w ten właśnie sposób zaskarbił sobie w jakimś sensie sympatię starych. Zjednoczenie Mera produkowało między innymi coś takiego, co się nazywa stereokoder, konia z rzędem tego, temu, kto wie, co to jest. No ale oczywiście odzyskiwanie srebra ze starych zdjęć rentgenowskich, czy też nawet tak spektakularny włam jak ten, o którym powiedziałem przed chwilą, to jeszcze nic w porównaniu z tym, co zaczęło dziać się w latach dziewięćdziesiątych. No bo oczywiście wtedy pruszkowscy, ale pewnie nie tylko oni, zresztą na pewno nie tylko oni, zarabiali największe pieniądze na przemycie, zwłaszcza spirytusu i jak już część z Was pewnie doskonale wie, największe pieniądze to się robiły nawet nie na samym przemycie, co na okradaniu przemytników. No i właśnie w tym również wyspecjalizował się Kiełbasa i jego, jego ludzie. Pierwsza połowa lat dziewięćdziesiątych to oczywiście prawdziwe mafijne Eldorado. Policja jeszcze nie do końca wie, czy już przestała być milicją, czy wciąż jeszcze nie. Bardziej koncentrują się na przemalowywaniu nysek z <laughs> milicyjnych na policyjne oraz jak i gdzie wkręcić się na darmową wódeczkę. Co oczywiście do dnia dzisiejszego. Zostawmy temat policji. W każdym razie, idąc dalej w kierunku historii o kiełbasie. W latach dziewięćdziesiątych również pojawiły się duże, bardzo duże przemyty narkotyków, no i stała się bardzo modna w kręgach ludzi zamożnych, a również do takich należało zaliczyć ówczesnych gangsterów, kokaina koksem zwana. No i tak się złożyło, że Kiełbasa szczególnie polubił walnąć sobie szczurka, czy też wciągnąć węgorza, a mówiąc językiem ludzi dorosłych, narkotyzował się bez opamiętania. Co biorąc pod uwagę sposób, w jaki kokaina działa na człowieka oraz w połączeniu z naturalną charyzmą Kiełbińskiego, powodowało, że momentami był nieznośny, zwłaszcza dla starych pruszkowskich. On był, krótko mówiąc, mistrzem ciętej riposty, z tym, że takiej, która nie zawsze trafia w sedno, ale często bywa zabawna przesadnie. Krótko mówiąc, był również mistrzem gafy. No i znana jest taka historia, nie wiem na ile prawdziwa, bo ona jest znana z ust Jarosława Masywnego, a wiecie, jak to z jego prawdomównością bywa, ale podobno miała miejsce kiedyś taka sytuacja, że nafurany ostro, albo inaczej mówiąc, pod wpływem substancji odurzających Kiełbasa bawił się rewolwerem, który najpierw rozładował i bawił się w taką rosyjską ruletkę, później załadował i niechcący oddał strzał Podobno pocisk kilkukrotnie rykoszetował, odbijając się różne powierzchnie płaskie. Nikomu nic się nie stało, ale niewiele brakowało. Kiełbasa zarabia coraz większe pieniądze, cieszy się coraz większym szacunkiem, a przynajmniej tak mu się wydaje, wśród starych pruszkowskich. Oczywiście jeździ coraz lepszymi samochodami, krótko mówiąc, żyje jak młody Bóg. No z tym, że nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, że z jednej strony zjednuje sobie młodych ludzi, ale z drugiej strony coraz bardziej drażni zarząd. W cudzysłowie oczywiście zarząd. Coraz bardziej i coraz mocniej napięcie zaczyna rosnąć. No i w dziewięćdziesiątym szóstym roku dochodzi do kulminacji, czyli do zamachu na Wojtka Kiełbińskiego. Rok dziewięćdziesiąty szósty już zaczął się pechowo, ponieważ w styczniu ładunek wybuchowy eksplodował pod samochodem Masy. I to e, dziwnym trafem akurat Masie udało się przeżyć. Nikt nie zginął, policja nie wyjaśniła sprawy, co mnie zresztą wcale nie dziwi. E, hipotezy e, wskazują Kiełbasę jako sprawcę, inni wskazują starych Pruszkowskich jako e, inspiratorów, a jeszcze inni skłonni są domniemywać, że Masa sam na siebie y, zrobił taki zamach, bo jakoś dziwnym trafem ładunek wybuchowy eksplodował wtedy, kiedy Masa wyszedł z samochodu i odszedł na bezpieczną odległość. Dlaczego miałby Masa sam wysadzać swój samochód? No choćby dlatego, żeby zyskać pretekst do dalszych swoich zadań, a może dlatego, żeby odciągnąć od siebie wzrok swoich kumpli z Pruszkowa, a chociażby dlatego, że on już wtedy współpracował z policją i był ich ucholem, o czym wiemy dzisiaj, a w tamtych czasach nie wiedział o tym nikt poza Masą i jego oficerem prowadzącym. Oczywiście nikt nie wie, jak było naprawdę i możliwe, że to faktycznie Kiełbasa chciał odpalić Masę, bo nie minęło dużo czasu od tego zamachu, kiedy to dziewiętnastego lutego dziewięćdziesiątego szóstego roku przy skrzyżowaniu ulic Berenta i Kościelnej przy swoim ulubionym sklepie mięsnym Wojciech Kiełbiński, pseudonim Kiełbasa, zaparkował białego Nissana Micrę, po czym wszedł na szybkie zakupy, ale już do domu nie wrócił, bo gdy wyszedł z zakupami z naprzeciwka, z drugiej strony ulicy padły strzały z dwóch zaparkowanych tam samochodów. Podobno był to bordowy Ford Mondeo i biały Mercedes. I tak wcale nie śmiejąc się z policji i ze zdarzeń związanych z Iwoną Wieczorem, Wieczorek, jeżeli ktoś z Państwa zna historię bordowego Forda Mondeo i białego Mercedesa, które w dziewięćdziesiątym szóstym roku dziewiętnastego lutego poruszały się tą ulicą, to bardzo proszę o informację pod numerem dziewięć dziewięć siedem, ewentualnie proszę o bezpośredni kontakt z najbliższą komendą policji. Żartuję oczywiście, być może kojarzycie sprawę Fiata Cinquecento, czy jakiegoś takiego, który pojawił się na jednym z obrazków za Iwoną Wieczorek i policja po kilkunastu latach od sprawy szukała właściciela. I podobnie jak wtedy, tak i w dziewięćdziesiątym szóstym roku nie znaleziono właścicieli, czy też ludzi, którzy mogli poruszać się tymi samochodami i którzy to strzelali z broni automatycznej, a konkretnie z kałasznikowów do Wojciecha Kiełbińskiego, który poniósł śmierć na miejscu. I choć Wojciech Kiełbiński był znaną postacią w Pruszkowie, oficjalnie nie pracował nigdzie, ale znany był z tego między innymi, że poruszał się bardzo dobrymi i bardzo drogimi samochodami. I choć w zasadzie tajemnicą Poliszynela było, że należy on do jakiejś zorganizowanej grupy przestępczej, jakoś dziwnym trafem policjantom nie udało się dociec do tego, jaka to mogła być grupa i kto mógł być sprawcą tego bardzo brutalnego zamachu. No i jak mi ktoś powie, że pruszkowscy nie byli pod ochroną służb, to mu powiem, że się myli. Do zamachu przyznał się Masa. Przyznał się on oczywiście przed swoimi kumplami z Pruszkowa, a nie przed policją, bo z kolei policji, ale już po jego aresztowaniu w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zeznawał, że on nigdy nikogo nie zabił, do nikogo nie strzelał, nie przygotowywał żadnego zamachu, jak również nie uczestniczył w żadnym z zamachów. W sprawie Kiełbińskiego zeznawał, że chciał zabłysnąć, pochwalić się, jakoś zyskać szacunek, reputację wśród swoich kumpli z zarządu, w cudzysłowie, Pruszkowa, stąd też przyznał się do tego. No ale jeżeli przyznał się do tego, a oni mu w to uwierzyli, bo mogę założyć, że mu w to uwierzyli, nie potraktowali jak, go jak idioty, no to znaczy, że miał ku temu jakiś konkretny pretekst i powód, o którym oni mogli wiedzieć, albo z kolei na przykład Rympałek mógł go szczególnie za to docenić, bo właśnie konflikt z Rympałkiem był no, jednym z najbardziej rozgorzałych i takich najgłośniejszych konfliktów, w jakie Kiełbasa popadł. No ale z kolei ten sam Masa stwierdził któregoś razu, że był świadkiem, jak to właśnie Rympałek szykował zamach na Kiełbasę. Jak było naprawdę, no tego nie wiemy, aczkolwiek może niebawem się dowiemy, ponieważ jak wieść gminna niesie, ruszyć ma niebawem ponownie proces w tej sprawie, aczkolwiek póki co nie ma na ten temat y, informacji oficjalnych. Oczywiste jest, że zabójstwo Kiełbińskiego To był po prostu zamach w ramach tak zwanych porachunków gangsterskich i była to po prostu zwykła egzekucja w biały dzień. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach byłoby to absolutnie niemożliwe i to już nawet nie chodzi o to, że nikt nawet nie wpadłby na taki pomysł, bo wariatów nigdy nie brakowało, ale przy dzisiejszych technikach operacyjnych, ale przede wszystkim za sprawą gęstego monitoringu, no bezczelna ucieczka dwóch samochodów, w tym, jak jeszcze raz przypomnę, bo szukamy dalej bordowego Forda Mondeo oraz białego Mercedesa, bliżej nieokreślonego modelu, które to, nie będę się powtarzał, wiecie co mam na myśli, oczywiście śmiałem się z policji, no ale dzisiaj monitoring myślę, że szybko wykryłby sprawców, chociaż jak wiemy, były i takie sprawy, że i monitoring w niczym nie pomógł, bo a to nie działał, a to się kaseta zepsuła, a to płyta się spaliła, a to obiektyw był zaśnieżony. No, krótko, jeżeli policja chce wytropić sprawcę, to wytropi, nawet jeżeli sprawca jest niewinny. Natomiast jeżeli policja nie chce złapać sprawcy, to nie złapie, nawet jeżeli yy, sam się przyzna. A o tym, jak bardzo skuteczna była policja w dziewięćdziesiątym szóstym roku, niech świadczy taki mały cytat. Jest to wstęp do artykułu opublikowanego dokładnie dwudziestego lutego dziewięćdziesiątego szóstego roku na łamach Rzeczpospolitej. Tytuł: Kiełbasa zastrzelony w Pruszkowie. Jeden z bossów tak zwanej mafii pruszkowskiej, Wojciech K., pseudonim Kiełbasa, został wczoraj zastrzelony w samochodzie przez nieznanych sprawców. Zdaniem policji padł ofiarą przestępczych porachunków, a zabójstwa na zlecenie dokonało prawdopodobnie dwóch, choć mogło być więcej sprawców. I czytamy dalej, że po aresztowaniu Pershinga, a został na początku lutego skazany na cztery lata więzienia w gangu pruszkowskim zajmującym się prowadzeniem nielegalnych rozlewni alkoholu, handlem kradzionymi samochodami oraz wymuszaniem haraczy, trwa walka o wpływy. Jeszcze raz przypomnę, jest to fragment artykułu z Rzeczpospolitej, który ukazał się dzień po zabójstwie Kiełbasy, czyli dziennikarze Rzeczpospolitej doskonale wiedzieli o mafii pruszkowskiej, o tym, czym się chłopcy zajmują, co dokładnie robią. Szkoda tylko, że adresów nie wskazali, może pomogliby policji. No bo mimo tego, że bossowie Pruszkowa wozili się naprawdę niezłymi furami, spotykali się generalnie w tych samych miejscach i co do zasady, no wszyscy wiedzieli, kto jest kto. Jakoś nigdy włos im z głowy nie spadł, dopóki Masa nie wsypał wszystkich swoimi zeznaniami. Chociaż tak na dobrą sprawę cała ta historia mafii pruszkowskiej i jej spektakularnego rozbicia, chociaż wszyscy o wszystkim wiedzieli, jest wciąż moim zdaniem zagadkowa i nie do końca jeszcze wszystko wiadomo, bo o ile Znamy historię tak zwanych płotek, bo tak bym nazwał zarząd Pruszkowa i wszystkich innych, o tyle raczej nie znamy i pewnie nie szybko poznamy głównych mocodawców, którzy pozwalali na to, aby mafia pruszkowska, wołomińska, ale i też szczecińska, górnośląska, a jakby trzeba było, to pewnie i falenicka wraz z Otwocką mogły walczyć o wpływy, walczyć ze sobą po to, żeby inni mogli robić interesy po cichu. A o tych innych powiązanych z służbami albo i o samych służbach postaram się powiedzieć więcej w kolejnym cyklu odcinków, które planuję na tym kanale, bo będę opowiadał o takich sprawach natury kryminalnej i przestępczej, które w stu procentach zostały inspirowane przez służby specjalne, jak choćby afera Żelazo lub takie, co do których z dużą dozą prawdopodobieństwa można domniemywać, że przez służby były inspirowane, jak choćby nie tak dawno zakończona wyrokiem sprawa skoku Wołomin. Tyle ode mnie w dzisiejszym odcinku poświęconym Wojciechowi K. Zapraszam Was do śledzenia kanału, ponieważ, tak jak wspomniałem, szykują się nowości. Ktoś tu jeszcze mocno inspiruje mnie do tego, abym zrobił cykl odcinków o najbardziej tajemniczych i nierozwiązanych sprawach i obiecuję nie podejmować tematu Iwony Wieczorek w tym zakresie, ale y, będzie również ciekawie. Cóż, y, jeszcze raz zachęcam do komentowania, do subskrybowania tego kanału. A uważam, że wysłuchanie do końca odcinka i niezasubskrybowanie powinno być ustawowo zakazane. A zachęcam również ponownie do wspierania kanału, bo dzięki temu będę miał coraz więcej czasu na to, aby przygotowywać coraz lepsze materiały dla Was. A na koniec jeszcze przypomnę, że biorąc pod uwagę niepewną sytuację polityczną i nie do końca sprawdzony stan polskiej armii, sugeruję zaopatrzyć się we własnym zakresie w niezbędną broń. Polecam jeszcze raz link do sklepu broń kropka p l, który znajdziecie w opisie, a w tym sklepie polecam zaopatrzyć się na przykład w plecak ucieczkowy z pełnym wyposażeniem. Możecie sobie tam pokupować co tylko chcecie, ale do plecaka ucieczkowego polecam również zaopatrzyć się w broń palną, nawet czarnoprochową, bo to wiecie, jak mówią, zawsze można się przed Moskalem obronić, a i niedźwiedzia upolować. Jakby ktoś chciał polować na niedźwiedzie.